Cześć! Dziś pokażę Wam przepis na sałatkę szwedzką do słoików na zimę. Kilogram ogórków szklarniowych myjemy dokładnie, kroimy w grubsze plasterki. Do tego dwie cebule kroimy w piórka, jedną średnią marchewkę też w takie grubsze plasterki. Do tego czubatą, taką konkretną łyżkę soli, dwie, 2,5 łyżki cukru, 1/3 szklanki octu, 1/3 szklanki oleju, kilka ziarenek pieprzu i kilka ziarenek ziela angielskiego. Wszystko dokładnie mieszamy i odstawiamy na godzinę. Po godzinie ogóreczki puściły sok, przekładamy je do słoika na wysokość 3/4. Sok, który pozostał, rozdzielamy równomiernie do wszystkich słoików. Wycieramy dobrze brzegi słoika i nakrętki i wkładamy do garnka do pasteryzowania. Od czasu zagotowania wody pasteryzujemy pół godziny. Po pasteryzacji wyciągamy słoiki i układamy do góry dnem. Gdy słoiki ostygną, jeszcze raz dobrze dokręcamy. Sałatka jest gotowa. Łatwa w przyrządzeniu, smaczna, polecam.